Zamień promile na ciekawsze chwile. Pod takim hasłem na tarnowskim rynku odbył się dziś drugi happening antyalkoholowy. Impreza cieszyła się dużym zainteresowaniem wśród dzieci i dorosłych. Nie zabrakło konkursów i zabaw. Jednak głównym celem była profilaktyka.
Konkursy, zabawy, profilaktyka i edukacja to te elementy, które są najważniejsze dzisiejszego dnia, 1 czerwca, kiedy drugi raz już w historii Tarnowskiej Straży Miejskiej organizujemy happening antyalkoholowy, dedykowany bezpośrednio do tarnowskiej młodzieży, do tarnowskich dzieci, ale również do rodziców i do opiekunów. Te wydarzenia, które mamy okazję dzisiaj obserwować, są doskonałą formą spędzenia wolnego czasu przez młodzież i ewidentnie wskazują, w jaki sposób należy funkcjonować, aby omijać częste pokusy związane z alkoholem, który jest elementem absolutnie niekoniecznym w życiu młodego człowieka, a potrafi tylko i wyłącznie zniszczyć to, co najważniejsze, czyli nadzieję, wiarę i chęć rozwoju osobistego. Atrakcji jest bardzo dużo, mamy okazję spotykać się dzisiaj z przedstawicielami wielu sportowych instytucji na terenie Tarnowa. Jest zespół tarnowskiego karate, jest Siemacha, są panowie, którzy będą przeciągać linę, czyli strongman tarnowski, będą konkursy, zabawy, alkogogle, wszystko co dobre po to, żeby spędzać czas inaczej, pokazać, jak można się bawić bez alkoholu.
Organizatorem imprezy była Tarnowska Straż Miejska. Rozpoczęła się 9. edycja festiwalu Mała Talia. W programie znalazły się spektakle dla najmłodszych i nie tylko, gra miejska, zajęcia oraz warsztaty. Festiwal rozpocznie się premierą Tarnowskiego Teatru Lato Muminków.
Polecam weekendowe też pokazy tej bajki, czyli 3 i 4 czerwca, sobota i niedziela, gramy o 16. Na tegoroczną talię zaprosiliśmy także Teatr Gościnny, Teatr Rabcio z Rabki Zdroju ze spektaklem Pchła Szachrajka. Tak jak w ubiegłych latach chcemy, aby dzieciaki występowały dla dzieciaków i tutaj zaprosiliśmy do współpracy Teatr Tuptusie. Oni pojawią się na scenie ze spektaklem 4, 5, 6 Widzą Cię, ale nie tylko Tuptusie, a także Teatr Tup. Będzie około 50 osób w wieku od 4 do, jak dobrze pamiętam, 65 lat ze spektaklem historycznym dotyczącym Tarnowa. Bardzo, bardzo zachęcam do udziału w Grze Miejskiej. To będzie takie całkowicie darmowe wydarzenie dedykowane dla przedszkolaków i dzieciaków tak w wieku podstawówkowym. W grupach z rodzicami czy z opiekunami pełnoletnimi będą sobie spacerować po centrum Tarnowa i rozwiązywać zadania dotyczące znanych i pewnie lubianych bajek. Będą także bardzo ciekawe warsztaty przygotowane przez panią Dorotę Bałuszyńską-Srebro, która pisze o tarnowskich legendach i także na podstawie legend będzie chciała poprowadzić grupę już dla dorosłych i to też ten weekend, właśnie po to, aby osoby, które zajmują się przygotowywaniem spektakli, miały jeszcze troszeczkę takiego warsztatu pomocniczego właśnie w oparciu o legendy.
Festiwal Mała Talia potrwa do 12 czerwca. Klub sportowy UKS 1 Tarnów zaprasza na trzeci ogólnopolski turniej o Puchar Katarzyny Mróz w piłce siatkowej dziewcząt. Rywalizacja będzie się odbywać w dwóch kategoriach wiekowych, młodziczek i kadetek. W zawodach weźmie udział łącznie 16 drużyn. Początek turnieju w sobotę 3 czerwca o godzinie 9:30 na hali sportowej przy ulicy Krupniczej w Tarnowie. Nie żyje Krystian Raczek. Wychowanek Tigera Tarnów 7 lipca miał zadebiutować na gali bokserskiej w Wielkiej Brytanii. Niestety los sprawił, że tego pojedynku nie będzie.